Dłużej niż ludzki gatunek. Nazywamy ich reptoidami. To potężnej postury dwunożne gady żywiące się negatywną energią, a także ludzkim mięsem.
Witam, drogi Kajmo, mógłbyś zajrzeć pod ten link https:chng.it/rjtg8l8rdr.
Zamieszkują podziemne czeluści i rzadko wychodzą na powierzchnię.
Jest to link do petycji dotyczącej zmiany edycji kolekcjonerskiej Gothic Remake.
To niebywale wybredne, pozbawione skrupułów bestie.
Byłbym wdzięczny za każdy podpis.
Zwykli śmiertelnicy nie mają pojęcia o ich istnieniu.
Dzięki, ale... Znaczy ja powiem w ten sposób, nie? Ogólnie to już jest któraś tam z rzędu, jakaś tam ankieta odnośnie czegoś tamkolwiek związanego z tym Gothiciem remake'iem. One były tam w różnych jakby kwestiach. Bo takich petycji, powiedzmy, powstawało już sporo. Czy ja wam powiem tak, że mnie na przykład zaskakuje determinacja ludzi, którzy jakby próbują coś w tych petycjach skurać. Ale chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że takie działania nie mają tak naprawdę żadnego impaktu, nawet jakby się podpisał kurwa Andrzej Duda. Bo oni mają to w piździe. Oni mają w piździe twoje zdanie, moje zdanie, Andrzeja Dudy, kurwa, czy chuj wie kogo. Oni mają po prostu to w piździe. Ta firma chce zarobić, zrobiła najtańsze, kurwa, podróbki z AliExpress, jakie tylko udało im się wymyśleć, żeby skosić hajs na frajera. Kto jest frajerem? Ten, kto to kurwa kupi. I każdy będzie frajerem po prostu. Jeżeli nie chcesz być frajerem, to jedyne co możesz zrobić, to nie przyłożyć się do tego i tego nie kupić. Zdziała to więcej niż petycja, którą po prostu podpiszesz i im wyślesz. A oni sobie nie będą mieli czym dupy podetrzeć, bo sobie nawet na papier nie kupią, kurwa. Bo nie będzie ich stać. Oni mają w piździe generalnie. Każde działanie, które będzie jakimś petycją, będzie jakimś tam, nie wiem, trzem gadaniem, nic nie zmieni. Do momentu, kiedy możemy coś działać, to razem możemy zdziałać na tle tego, żeby za to nie zapłacić, kurwa. Żeby nie dać im zarobić. Jak im nie dasz zarobić, to wtedy dopiero ich zaboli. I dopiero wtedy będą podejmować jakieś działania, że coś jest nie tak. Dopiero wtedy. I to jest w sumie tyle, co możemy zrobić jako konsumenci. Dopuścili do ludzi, w sensie konsumenci gier komputerowych dopuścili do tego, że niestety Jest jak jest. Wydają nam gówna. Masa artykułów o różnych jakby grach. Masa artykułów o tym, co się dzieje teraz w branży growej. Nie wiem, odpalcie sobie jakąkolwiek grę. Za każdym kurwa razem jest jakaś kontrowersja. Tu jest jakaś kolekcjonerka, tu jest jakaś kwota jak w Tarkowie. Tutaj Blizzard sra na graczy, nawet nie wydaje sezonu, tylko kurwa grę naprawia i nazwali to kurwa sezonem. Nie wiem, Starfield, jakaś kolosalna cena, gra pobugowana, wygląda jak gówno jebane z 2014 roku. Ogólnie na zmiany według mnie jest za późno, natomiast na pewno da się im dokopać, nie kupując tego. Jeżeli ludzie pójdą po głos rozsądku i oni zostawią to tak jak jest i to się nie sprzeda, to wtedy dopiero wygramy, bo wtedy dopiero pokażemy im, że mamy ich głęboko w dupie. Tylko wtedy. Jak to kupisz, jesteś frajer. I tyle.
Kajma dobrze mówi. Polać mu.
Dziękuję serdecznie. Ja mówię, ja sobie, wiecie, to nie jest też tak, że mi nie zależy na tym, że wiecie, bo ktoś sobie może popatrzeć, pomyśleć sobie, on tak pierdolisz, bo ci nie zależy. Kurwa, chłopie, czy tam chłopko, czy ktokolwiek. Ja streamuję tą grę. Jak zauważyliście, ja streamuję Gothica już kilkanaście lat. Myślicie, że mi nie zależy na tym, żeby Gothic był lepszą grą, żeby remake nie wyszedł fajnie? Kurwa, to jest dla mnie szansa. Przede wszystkim to jest szansa na uwolnienie się na coś, jakby wiecie, bardziej nowoczesnego, bardziej, wiecie, dać coś po prostu. Jak ja będę siedział na tej samej grze, no to już tylko to jest takie, kurwa, wiecie, z zamiłowania już do tego wszystkiego. Na tym jak najbardziej na tym zależy, ale nie tędy drogę, guys. Otwórzcie czasami głowę i się zastanówcie. Nie róbcie jakiejś, kurwa, petycji, bo te petycje nic nie dadzą. To wam mówię od razu. Tu jest tylko i wyłącznie możliwość, żeby tego nie zapłacić za to. Nie dać się wychujać i wtedy będzie git.